Jesteśmy z trenerem Krzysztofem Zalewskim po meczu Jagiellonia, Białystok, Wisła, Kraków. Porażka 2-3. Chciałbym na początek, muszę zapytać o tę drugą połowę. Co się stało po przerwie? Do przerwy prowadziliśmy grę, przynajmniej moim zdaniem byliśmy stroną dominującą. Zmiana stron, rozpoczęcie drugiej połowy i Wisła od samego początku zdecydowanie. Najpierw do wyrównania doprowadzili piłkarze z Krakowa, a później objęli prowadzenie.
Dokładnie. Myślę, że tutaj musimy o tym porozmawiać, bo nie takie były nasze założenia na tą drugą połowę. Zupełnie niezrozumiała nasza gra. Przede wszystkim brak inicjatywy, jeżeli chodzi o rozgrywanie piłki, o chęć grania. Zupełnie nie było z naszej strony aktywności, tylko wręcz przeciwnie, pozbywanie się piłki. To tylko nakręciło zespół Wisły, która wykorzystała nasze błędy. No i niestety kończymy porażką.
Dwa może słowa o zmiennikach. Zdecydował się pan na przeprowadzenie czterech zmian w dosyć krótkim, powiedzmy, odstępie czasowym. No i też nie chcę być jakoś bardzo brutalny, ale chyba nie wniosły one tyle do poczynań ofensywnych drużyny, ile pan się spodziewał.
No, zgadza się. Znaczy generalnie może tutaj nie chciałbym źle oceniać zmienników, tylko cała drużyna w drugiej połowie grała bardzo źle i oni akurat weszli i jakoś nie byli w stanie zmienić oblicza naszej gry. Szkoda, bo pierwsza połowa wyglądała naprawdę obiecująco.
No i już na sam koniec, nie będę pana dłużej trzymał. Kolejny mecz, szybko gracie, bowiem już w środę, jeśli mnie pamięć nie myli, 24 z Lechem. Co można zrobić w tak krótkim odstępie czasu pomiędzy jednym a drugim spotkaniem teraz, a dwa, jak spowodować, żeby zespół odpowiednio przetrawił tę porażkę, zwłaszcza w takich okolicznościach?
No, najważniejsze to się zregenerować fizycznie. Mam nadzieję, że kilku zawodników jeszcze do nas dołączy, bo teraz troszeczkę mamy problemów zdrowotnych. No i na pewno w środę powalczymy o 3 punkty.